Cześć! Zapraszam Was na wycieczkę po Teneryfie. Jaszczurki, czarne plaże, pyszne jedzenie i piękna pogoda oraz bardzo silne wiatry. Co zwiedzić na Teneryfie? O tym za chwilę. Prosto z lotniska przejechaliśmy do miasteczka Santiago del Teide, gdzie pozostawiliśmy samochód, a następnie autobusem drogą T F czterysta sześćdziesiąt trzy przejechaliśmy do miasteczka Masca. Ta droga jest bardzo spektakularna. Dużo łatwiej było podziwiać nam widoki z autobusu, a nie stresować każdym następnym bardzo ostrym zakrętem. Jest to droga wybudowana dopiero w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Małe miasteczko Masca, które ma około stu mieszkańców, było zupełnie odcięte od świata. To klimatyczne miejsce, w którym możemy poczuć się jak w Machu Picchu, ponieważ charakterystyczna skała oraz palmy sprawiają, że miejsce jest bardzo dzikie, a do tego charakterystyczna kanaryjska architektura, która wciąż pozostała, robi niesamowite wrażenie. Wąwóz Masca w dwa tysiące osiemnastym roku został zamknięty ze względów bezpieczeństwa. Następnie trwały prace, aby dobrze przygotować cały szlak i aby całość trasy wąwozu była bezpieczna dla zwiedzających. Otwarcie odbyło się dopiero w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wąwóz można zwiedzać tylko w weekendy, a darmowe wejściówki należy rezerwować z kilkutygodniowym wyprzedzeniem na stronie internetowej. Wejścia są między ósmą trzydzieści a godziną dziesiątą trzydzieści, jedenastą w zależności od pory roku, aby każdy miał czas, aby zejść z wysokości sześciuset metrów nad poziomem morza, czyli z miejscowości Masca, aż do oceanu, a następnie wrócić. Całość trasy to około dziesięć kilometrów i pięciu sześciu godzin marszu. Bardzo starannie jest sprawdzany typ obuwia, nakrycie głowy, woda oraz dokładna informacja, co możemy zrobić, gdy coś się stanie na szlaku. Charakterystyczne tabliczki rozmieszczane co sto metrów, na którym znajduje się dokładna lokalizacja. Majestatyczny, wyjątkowy i zachwycający. Żadne zdjęcie i żadne wideo nie jest w stanie oddać ogromu wysokości skał, między którymi spacerujemy. Jest to mistyczne miejsce, które jest pełne ciszy, ale także dźwięków natury.
Szum oceanu, który słyszymy po kilku kilometrach, jest tak silny, że słyszymy go z odległości kilkuset metrów. Echo odbijające się wśród skał i światło, które o poranku ma biały, jasny, świeży kolor, a o zachodzie słońca zmienia się w miodowo-pomarańczowy, staje się spektaklem dla oczu. Dlatego jeżeli możecie wybrać się na wycieczkę do wąwozu Masca, to bardzo serdecznie Wam polecam to miejsce, ponieważ mimo wysiłku to jedna z najpiękniejszych atrakcji całej wyspy. Masca to tak zwane Machu Picchu Teneryfy. To gratka nie tylko dla osób, które zdecydują się na wycieczkę i spacer po wąwozie, ale także osób, które zdecydują się zjechać w dół bardzo krętymi ścieżkami i zatrzymując się między jednym a drugim slalomem, podziwiać z góry wąwóz. Przestrzeń, którą otaczają góry Teno wraz z wąwozem i widok na ocean, zabiera dech w piersiach.
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you.
Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejnego dnia zwiedzamy miejscowość Orotava. Właśnie jesteśmy w pałacu, którego ekspozycja jest zamknięta, ale wnętrza są piękne, ale zewnętrze jeszcze piękniejsze.
pięć milionów turystów co roku odwiedza Teneryfę. I duża część z nich uważa, że to właśnie Orotava należy do jednych z najbardziej urokliwych części. Ma ona bardzo kolorowy, kolonialny styl, ponieważ gdy Hiszpanie zajęli Orotavę, do miasteczka przybyło wielu rodzin arystokratycznych z całej Hiszpanii, Włoch i Niderlandów. Stąd tak wiele urokliwych budynków i kościołów. Główną atrakcją w Orotawie jest Plaza de Constitución i starówka, w której znajdują się między innymi Muzeum Dywanów oraz Ogród Botaniczny. Miasteczko ma niesamowitą roślinność, a jedną z najbardziej imponujących elementów jest widok. Orotava to miasteczko na zboczu, które jest jednocześnie jednym z najpiękniejszych tarasów na ocean.
Shall we drink? Brindemos to this love, a este amor, from this day until the end.
Playa El Bollullo, czyli typowa czarna wulkaniczna plaża. Wszystkie naturalne plaże na Teneryfie mają kolor czarny ze względu na wulkaniczny pył. Niektóre z nich mają też kolor żółty, ale są to plaże sztuczne. Droga, która wiedzie na plażę i z plaży, wiedzie przez plantację bananów, a tak naprawdę nie bananów, tylko platanos. Plátano canario, typowy gatunek bananów, który pochodzi właśnie z Wysp Kanaryjskich. Koniecznie musicie spróbować plátano canario, ponieważ ma ono dużo więcej wartości odżywczych i smakuje nieco inaczej niż zwykły banan. I pamiętajcie, Wyspy Kanaryjskie to najbardziej adekwatne miejsce, aby spróbować smaku plátano canario. W tej części wyspy kupiła swoją rezydencję Shakira. Garachico, kolejna portowa miejscowość, w której znajdują się tak zwane baseny naturalne El Caletones, czyli odgrodzone fragmenty Oceanu Atlantyckiego, które są dosyć spokojnie, dodatkowo odpowiednio zabezpieczone i dzięki temu tworzą naturalne baseny, które stanowią część integralną oceanu. Miasteczko portowe zostało założone przez włoskiego bankiera Cristobal del Ponte. To właśnie Garachico połączyło Teneryfę z Ameryką oraz Wielką Brytanią. Największą atrakcją Garachico jest zamek Castillo de San Miguel, Casa de Marqués, dawny klasztor świętego Franciszka z Asyżu, kościół świętej Anny.
Ja jestem to the chick.
Wyspy Kanaryjskie nazywane są nie bez powodu Wyspami Szczęśliwymi. Nie tylko ze względu na smaki, ale także produkty i ich jakość. Jednym z tych produktów jest aloe vera, uważany za symbol życia po śmierci, a miąższ tej rośliny to w dziewięćdziesięciu sześciu procentach woda. W kosmetyce polecany w celu gojenia i regeneracji skóry oraz ma tysiące innych zastosowań. Warto kupić oryginalną aloe vera w jednych z lokalnych sklepików w Garacchico.
Tú te robaste mi corazón. Cuando vuelas por el aire, me hechizas con la magia de tu amor.
Icod de los Vinos, czyli kolejne kolonialne miasteczko z bardzo ciekawą historią. Powstało między piętnastym a szesnastym wiekiem i to właśnie w szesnastym wieku znajdował się tam główny młyn cukrowy, stąd wino w nazwie miasteczka. Miejsce to nazywane jest także Ciudad del Drago, czyli Smocze Miasto. Nazwa ta zawdzięcza najstarszemu smoczemu drzewu, które znajduje się w Icod de los Vinos, Drago Milenario. Najstarsza dracena o średnicy sześciu metrów, jej wiek szacowany jest między sześćset a osiemset lat, waży aż sto ton i rośnie sto centymetrów na dziesięć lat. Najbardziej imponujący widok na smocze drzewo rozpościera się z placu Lorenzo Casares. A główną atrakcją poza smoczym drzewem w Icod de los Vinos jest także kościół Świętego Marka. Teide, czyli wulkan, najwyższy szczyt Hiszpanii, atrakcja numer jeden na Teneryfie oraz trzeci co do wielkości wulkan na świecie. Znajduje się on na wysokości trzech tysięcy siedmiuset osiemnastu metrów, a teren ten dla pierwotnych mieszkańców obszaru, Guanczów, był nazywany Świętą Górą. Jest to aktywny wulkan, z którego ostatnia erupcja miała miejsce w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. Teide to także najczęściej odwiedzany park narodowy w Hiszpanii. Różnorodność kolorów, którą możemy oglądać, żółcie i biele, możemy oglądać dzięki pumeksom, a czerń i czerwień ze względu na naturalne utlenienie. W dwa tysiące siódmym roku Teide został ogłoszony Światowym Dziedzictwem Przyrody UNESCO. Co więcej, na terenie parku znajduje się największe obserwatorium nieba i obserwacja słońca. Na Teide można wybrać się kolejką, podjeżdżając pod stację, przed którą znajduje się darmowy parking. Ewentualnie można wybrać się na wycieczkę pieszą lub wjechać kolejką i zejść piechotą. Czas wycieczki to około czterech do pięciu godzin.
Los Gigantes, czyli wyrastające z oceanu gigantyczne klify o wysokości ośmiuset metrów. Jest to doskonałe miejsce na rejs z Puerto del Santiago, ponieważ ta zachodnia część wyspy jest idealna do oglądania delfinów na zachód słońca, ale także na rejs nie tylko, aby oglądać te niezwykłe zwierzęta, ale także przepłynąć się do skał, które łączą Los Gigantes z plażą Masca. Bajamar to małe miasteczko ukryte wśród pasma górskiego Anaga. Może nie jest to najbardziej obowiązkowy punkt do odwiedzenia, ale znajduje się on po drodze do jednego z najbardziej topowych i najbardziej popularnych punktów widokowych na północy wyspy, wśród gór, wśród górskiego pasma Anaga. Siła, z jaką, siła, z jaką fale uderzają o brzeg, jest olbrzymia. Jest to surferski raj, a fale dosięgają nawet czasami czternaście metrów wysokości. Zielona północ wyspy, czyli góry Anaga. Najstarsza część Teneryfy, ale także przepiękne tunele drzew, które prowadzą nas do wyjątkowych punktów widokowych. Jednym z nich jest Mirador Pico del Inglés. To właśnie z niego możemy zobaczyć idealnie błękitny ocean, ale także stolicę wyspy, czyli Santa Cruz de Tenerife.
Widok zapiera dech w piersiach. Przy idealnej pogodzie i idealnej przejrzystości powietrza jesteśmy w stanie zobaczyć wszystkie ścieżki, drzewa, palmy i góry w połączeniu z oceanem, które robią niesamowite wrażenie. Ale większość zdjęć i większość ujęć, które możemy zobaczyć, które pochodzą właśnie z tego regionu północnego, zazwyczaj są zamglone bądź deszczowe, bo jeżeli jakiekolwiek chmury pojawiają się nad Teneryfą, to właśnie pojawiają się w tej części wyspy. Północ wyspy ma bardzo wyjątkowy mikroklimat. Pora wracać już z Teneryfy, ale Was zapraszam do opisu filmiku, gdzie znajdziecie wszystkie przydatne linki. Rezerwacja na maskę, wynajem samochodu, miasteczko, w którym się zatrzymaliśmy oraz plan wycieczki. Dzięki za oglądanie i zapraszam do subskrypcji. Hasta la próxima!